Darkest Dungeon do łatwych gier nie należy.
Wiecie, w Darkest Dungeon najciekawsze jest zrozumienie w ogóle podstawy gameplayowej tego, w jakiej formie powinno się tutaj wyprowadzać wszystkie swoje układy taktyczne. I gdy to zrozumiesz, Darkest Dungeon jest taki trochę jak szachy. On jest bardzo schematyczny, ale jest mega przyjemny tutaj w tej swojej schematyczności i dużo osób też nie jest w stanie zrozumieć tego, jak bardzo Darkest Dungeon jest grą ekonomiczną, jak istotne jest zarządzanie całym opactwem, a jak małą część tej gry tak naprawdę trzeba rozgrywać w lochach, no nie? Tutaj większość najważniejszych decyzji podejmujesz poza misjami niż faktycznie w trakcie misji. Bo te misje, naprawdę schemat walki w tej grze ma na tyle ograniczoną ilość układów, że jesteś w stanie się tego w miarę uczyć, tak jak w szachach. Wiadomo, on ma elementy randomowe, do których musisz się adaptować, ale no za każdym razem chcesz grać setupem, który potrafi pierwszy wykończyć trzeci, czwarty rząd, używać określoną ilość stanów, by wykonać jak największą liczbę swoich tur, by pozwolić przeciwnikowi wykonać jak najmniejszą ilość jego tur, no nie?